drogie i tak dalej. I uważam, że Kasix zmierza odrobinę w tym kierunku, nie? A to jest kierunek głupi. Ostatnio coś mówiła, że Nitro ją zabrał do sklepu tego Witkaca. Kurwa, bym się wstydził tam pojawić. Dla mnie to jest sklep kurwa dla dzbanów, nie Witkac.
Pojawiły się stwory.
Czyli kup sobie zwykłe szmaty, gdzie to są takie same, tak naprawdę kurwa ta sama bawełna i tak dalej, tylko wpierdol na to markę, jakiś napis i przez to są 10 razy droższe albo 30, nie? Ja nigdy tego nie kumałem. Dla mnie to jest budowanie sobie ego odrobinę w ten sposób, kupując droższe ubrania. Bo Kasix się śmiała, że ja chodzę na przykład w klapkach. No kurwa, bo lubię, nie? Nie muszę nikomu nic udowadniać. Moja wartość to to, jaki jestem w środku, a nie to, czy mam klapki, czy buty za 5000 złotych. W klapkach mi przynajmniej wygodnie, w tych butach za 5000 mogłaby mi się pocić stopa. A po co? Wyjaśniona Katarzyna została, bardzo mi przykro. To, że się uśmiechniemy do siebie, to nie znaczy, że tutaj może nie dojść do jakiegoś zwarcia. <laughs> Nie, ja ogólnie, nie? Tak już zupełnie szczerze. Zawsze jakoś miałem dziwne myślenie. No jakoś tak dziwnie patrzę na ludzi, którzy dużo wydają na ubrania. Zawsze jakoś tak patrzę, że to są osoby, które tam muszą sobie jakoś w ten sposób udowadniać swoją wartość. Bo często te ubrania, na przykład z Witkaca, one wcale nie są kurwa ładniejsze od ubrań z second handu. Jakichś zadbanych, nie? A najbardziej to kurwa nie lubię takich ludzi, co chodzą w takich markach. Dla mnie to są takie typowo wsiurskie marki, nie? Jakieś Louis Vuitton, Gucci. No dla mnie to jest kurwa... To się chyba wzięła na to moda teraz, bo raperów dużo w tym chodzi. Ale mi się to kojarzy właśnie z takimi nowobogackimi ludźmi, którzy chcą się pokazać. Bo człowiek prawdziwie bogaty, zauważcie to, człowiek prawdziwie bogaty, który zna swoją wartość, to on kurwa zakłada zwykły t-shirt. Widzieliście kiedyś, nie wiem, Elona Muska albo gościa od Facebooka, żeby wpierdalał na siebie czapkę albo duży napis Gucci? Ja kiedyś sobie zrobiłem fajną koszulkę, kurwa, żebym wam mógł pokazać, gdzie ona jest. Kurwa. Bo akurat z niej jestem dumny, nie? Zaprojektowałem taką parodię. Zaraz poszukam. Może na starym Instagramie. Pokażę wam jutro na Instagramie. O. Bo mam ją w szafie. A, może tu będzie. Poczekajcie, poczekajcie.